Hej, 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 cześć, witajcie, z tej strony Maciek i Klocki. Dzisiaj LEGO Prasówka na miesiąc maj 2019. Przypominam, że nie jest łatwo zrobić taki materiał, który podsumowuje niejako cały miesiąc gazetkowy. One wychodzą w różnych terminach, no ale najważniejsze jest to, że wszystko, co dzisiaj tutaj zaprezentuję, jeszcze jest kilka dni przynajmniej w kioskach, więc dacie radę to jeszcze znaleźć. No i przyglądamy się temu, na co czekamy. A w tym miesiącu wrażenie zrobiły na mnie takie tytuły jak Ninjago Legacy. Jest to taka nowość na rynku wydawniczym, 19,99 za to musimy zapłacić. Tutaj mamy Garmadona w całkiem ciekawym opakowaniu. Dalej jest kolejna karta specjalna oraz saszetka, więc ta cena jest jako tako usprawiedliwiona. W końcu wydanie specjalne, specjalnie dla fanów Ninjago Legacy. Dalej LEGO Star Wars, magazyn, który teraz już kosztuje 12,99. Zobaczymy, czy to jest cena stała. W każdym razie, oprócz normalnego dodatku regularnego, mamy jeszcze coś archiwalnego. Mi tutaj akurat się trafiła minifigurka, także bardzo fajnie. No i trzeci magazyn, może nieco kontrowersyjnie, LEGO Friends. Zobaczcie, mamy tutaj niedźwiadka i trochę terenu. I każdy z tych klocków moim zdaniem jest na tyle przydatny, że tutaj umieściłem ten magazyn przed innymi magazynami, czyli LEGO City oraz LEGO Ninjago. No ale właśnie, o tych dwóch magazynach jeszcze trzeba dwa słowa powiedzieć. Jeśli chodzi o te magazyny, obydwa kosztują po 12,99. W LEGO Ninjago mamy Iron Barona oraz oczywiście kolejną kartę specjalną, w tym przypadku jest to Samurai X, no a w LEGO City jest taki policjant wyposażony w jetpacka, no i mamy tutaj mega drużynę ninja, więc znowuż jeżeli zbieracie karty, to to trzeba niestety, no, kolekcjonować, bo są tutaj karty specjalne, których nigdzie indziej nie dostaniecie. Okej, dosyć tego, przyglądamy się, na co czekamy i przyglądamy się modelom. Zapraszam! No dobra, a co w przyszłości, zarówno tej bliższej, jak i dalszej? LEGO Ninjago już 14 maja będzie tam Lloyd w swoim tradycyjnym zielonym stroju. Ja tutaj próbuję dojrzeć, czy ten tors będzie fajny. No, ładnie, ładnie mi to pachnie. Zobaczymy, bo na tym głównym obrazku rozbudowany miecz wszystko przytłacza. Ostrze jest fajne, ale tutaj nie lubię takich elementów zbyt dużych, które przeważają naszą minifigurkę. No zobaczymy, już 14 maja w kioskach i salonach prasowych. Dalej LEGO Batman. Temu magazynowi kibicuję, on jest stosunkowo świeży w Polsce. 21 maja będziemy mieli Supermana. No niestety on jest dosyć popularną minifigurką, ale będzie tutaj jeszcze pojemnik z kryptonitem, czyli fajny zielony kryształ, może się do czegoś przydać. Ja również widziałem, że będzie trzeci numer, słuchajcie, magazynu Jurassic World, więc to już też zapowiadam. W każdym razie 21 maja mamy LEGO Friends i tak jak ja Wam już kiedyś to na pewno mówiłem, że uwielbiam te letnie dodatki, bo tutaj mamy stoisko z goframi, zobaczcie, i kilka nadruków.
Bo jest taka fajna kratka właśnie do grilla albo do jakiegoś opiekacza. Tutaj fragment ciasta oraz truskawka. Świetna sprawa, 21 maja w kioskach. No i LEGO City 28 maja, więc pod samiusieńki koniec miesiąca. No i będzie tam strażak w helikopterze, w zasadzie to strażaczka i mega, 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 mega fajny tors. Zobaczcie, taki żółty. Tego jeszcze nie mam w swojej kolekcji, więc czekam, bo ten helikopter... Zobaczymy, jak już będziemy mieli zbudowany model. Star Warsy 30 maja, więc już ostatni praktycznie dzień maja. No i jest droid bojowy. Tutaj widzę jeden ciekawy nadrukowany cylinder, kilka broni, no i taki kruchy kościec. Może to się do czegoś przydać, więc tutaj również czekam z zainteresowaniem. No i kolejny magazyn LEGO Ninjago Legacy. Słuchajcie, tam już będzie Mistrz Wu. Ciekaw jestem, czy tak samo ładnie zapakowany jak w przypadku Garmadona. No i w ogóle w tym magazynie jest taka nowość w postaci mega plakatu, bo te okładki po drugiej stronie mają kilka różnych ninja. No i zobaczcie, to sobie później będzie można złożyć i cały pokój tak poziomo obkleić. No zobaczę, może nawet ja z tego skorzystam, bo wygląda mi to na ciekawą opcję. Także na to czekamy, a co już mamy na stole, to Was zapraszam. No, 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 ale ciekawe opakowanie, aż by się chciało zawsze w takich blistrach dostawać minifigurki. Wszystko tutaj widzimy, każdy element. To jest jeszcze Garmadon z tych czasów, kiedy nikt nie słyszał o LEGO Ninjago Movie. I zobaczcie, fajny jest ten tors z tym takim fioletowym pasem, który przechodzi na nogi, no a wyższy tors jest wyposażony w zbroję. Ja sobie tutaj na górze przeciąłem ten fragment taśmy i teraz mogę to sobie na spokojnie na luzaczku wyciągnąć. Ja Wam jeszcze tylko pokażę w tym czasie, kiedy będę sobie to wszystko składał, że już skompletowałem wszystkie karty specjalne, słuchajcie, na jednej stronie. Także fajnie, moja kolekcja kart się rozrasta i jeszcze szykuję dla Was jeden ciekawy, duży odcinek z tymi kartami. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja tymczasem już mam złożone tutaj dwa torsy naszego Garmadona. Teraz trzeba wyciągnąć główkę. No, dalej, dalej. Z fajnym hełmem, do góry kość, którą też można sobie wymontować. Czy mamy drugi wyraz twarzy? Ano, nie mamy. No i teraz te cztery katany trzeba wyciągnąć. No, nieźle, nieźle. Pyk.
I jest, mamy go zbudowanego. Zobaczcie, jeden mini zestawik, jedna figurka, a mamy cztery fajne miecze, chociaż tych katan, jeżeli ktoś zbiera Ninjago, to ma pewnie od groma. No i z tyłu zobaczcie, tutaj są nadrukowane plecy, ale wyżej na tej zbroi nic już nie ma. Trochę szkoda, ale i tak figurkę oceniam jako bardzo ciekawą, nostalgiczną dla niektórych i z dumą wpisuję ją do swojej kolekcji, bo takiego klasycznego Garmadona to ja jeszcze nie miałem, a teraz już mam, także bardzo, bardzo fajnie. Lećmy dalej. Pod względem elementów LEGO Friends naprawdę pozytywnie zaskakuje. Mamy tutaj cenny element ściętego drzewa, jak i pozostałe klocki, słuchajcie, trochę skał, trochę zieleni, to jest coś fajnego i cennego. Rozumiem, że nie każdemu będzie się podobał ten zwierzak, bo to nie jest model należący do LEGO City, tylko do tych serii dziewczyńskich, tak to nazwijmy, chociaż on też jest pocieszny. No i tak jak mówię, skały, transparentne, błękitne elementy oraz odrobinkę, ociupinkę roślinek, to jest całkiem dobra opcja, jak za 12,99, więc polecam, szczególnie jeżeli komuś brakuje tego nadruku. No, ale nie ukrywam, że dla konstruktorów najlepszym kąskiem kwietniowo-majowym będzie ten U-Wing. Zobaczcie, o ile mnie pamięć nie myli, jest to statek z kategorii myśliwców. No i mamy tutaj takie zawiasy, które pozwalają, nawet na takie duże rozwarcie, mimo że chyba w filmie występowało to mniej więcej w takich kątach, ale specjalistą od Star Warsów nie jestem. W każdym razie 37 klocków, kilka bardzo ciekawych. Pozwólcie, że tutaj na tym ujęciu Wam rzucę kilka takich moim zdaniem naprawdę interesujących gagatków. No i co jeszcze ciekawego się rzuca w oczy? Taka gładka płytka, kafelek 8 na 1. Słuchajcie, duża rzadkość, naprawdę. No i podoba mi się to, że dostajemy tutaj również jeden dodatkowy starszy model, więc jeżeli szukacie jakichś gazetek, które zawierają naprawdę dużo klocków i ta cena jest akceptowalna, Star Wars w tym miesiącu rządzi. No chyba że wyjdzie jeszcze Jurassic World numer 3, to zobaczymy, to może będziemy się kłócić. No, dzięki gazetkom niemal każdy mógł sobie skompletować tych łowców smoków, bo wszystkich ważniejszych tam na szczęście dostaliśmy i gdybym nie miał Iron Barona, to na pewno bym go ustawił na pierwszej pozycji, słuchajcie, w tej topce miesiąca, ale mimo wszystko to jest mój trzeci egzemplarz, więc on pójdzie na elementy, jak kiedyś coś może będę budował i na przykład takie torsy albo naramienniki, albo cylindry będę potrzebował. Tutaj jeszcze mamy mechaniczne ramię, tu jeszcze mamy taką protezę bardzo fajną w kolorze, powiedziałbym stalowym. No i naprawdę to się nieźle prezentuje. Jako dodatek do magazynu naprawdę nie spodziewałem się, że to również dostaniemy, że takiego Iron Barona za 12,99 każdy będzie sobie mógł włączyć do swojej kolekcji, aż tutaj się przewrócił z wrażenia.
I ja też prawie się przewróciłem. No i chyba pierwszy raz w historii tego kanału wychodzi LEGO City i nie trafia na moje pudło. No tak akurat się złożyło, konkurencja była duża, ale mimo wszystko, jak to złożyłem, okazało się, że policjant ma całkiem ciekawy, ciemny tors. Nie jest to cukierkowy policjant, tylko bardzo poważny i to mi się podoba. Niestety główka pojawiała się już często w przypadku strażaków i policjantów, więc tutaj można było coś ciekawszego rzucić. Mamy fajne akcesoria, kajdanki, krótkofalówka, to się zazwyczaj przydaje, jeżeli jeszcze nie macie tych elementów. No a sam plecak, na pewno na uwagę zasługuje ten element, którym to ustrojstwo biało-szare jest przyczepione do minifigurki. No a sam plecaczek jest nie najgorszy, no czegoż tutaj innego się spodziewać po tym elemencie. Pewnie pole do popisu było niewielkie, spełnia to swoją funkcję i wyobrażam sobie, że jako dodatek do jakiegoś miasta może się to sprawdzić. No i jakby tutaj to wszystko podsumować, te magazyny, które wyszły w drugiej połowie kwietnia, jak najbardziej były porządne, nic mnie tutaj co prawda na kolana nie powaliło, ale mimo wszystko sporo cennego klocka dało radę wyciągnąć. No i pamiętajcie, czekamy jeszcze na majowego Supermana w magazynie LEGO Batman, więc trochę pokracznie, ale wiemy, o co chodzi, tam się będą pojawiali super bohaterowie. Fajnie, fajnie, czekam, jak to się dalej rozwinie, no i ciekaw jestem, kiedy na polski rynek trafi trzeci numer magazynu Jurassic World. Czy wy też czekacie? No mam nadzieję. Hej, hej, do zobaczenia. Teraz idę sobie poczytać te gazetki, bo trochę mnie wziął katar i jakieś przeziębienie chyba mnie dopada.